Szczęść Boże, witajcie w Kromce Słowa. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie jest dobrym drzewem to, które wydaje zły owoc, ani złym drzewem to, które wydaje dobry owoc. Po owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Czemu to wzywacie mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię? Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie, słucha słów moich i wypełnia je. Podobny jest do człowieka, który buduje dom. Wkopał się głęboko i fundament założył na skale. Gdy przyszła powódź, potok wezbrany uderzył w ten dom, ale nie zdołał go naruszyć, ponieważ był dobrze zbudowany. Lecz ten, kto słucha, a nie wypełnia, podobny jest do człowieka, który zbudował dom na ziemi bez fundamentu. Gdy potok uderzył w niego, od razu runął, a upadek jego był wielki. Co jest twoją skałą, na której budujesz? Oczywiście to nie oznacza, że jak zbudujesz swoje życie na skale, to cię ominą wszelkie burze. Te burze tam będą, ale my je przetrwamy. Jeśli będziemy na Nim, na Chrystusie, na Jezusie, a przede wszystkim przetrwamy wtedy, gdy będziemy umieli kochać. Budujmy na Jezusie, budujmy na miłości, a przetrwamy wszystkie burze. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.